Dobry wieczór Państwu. Janusz Nowosad, Zamojski Dom Kultury. Wydaje się, że macie Państwo znakomite układy tam na górze i w Zamojskim Ratuszu, bo mam wielką przyjemność powitać Państwa na czterdziestym piątym Zamojskim Lecie Teatralnym mimo pandemii. Tegoroczne lato teatralne zapewne będzie inne w wyniku pandemii, w wyniku tego, jak wszystko się zmienia wokół nas i nadal pewnie będzie się zmieniać. Święto Teatru w Zamościu potrwa w tym roku dwa miesiące. Zapraszamy Państwa na uczty teatralne każdą środę aż do dwunastego września. Planując program, pamiętaliśmy o dwóch ważnych datach. Pierwsza to oczywiście rocznica lokacji naszego miasta, czterysta czterdziesta. No i oczywiście czterdzieści pięć lat trwania w Zamościu lata teatralnego. Festiwalowi patronuje honorowo pan Andrzej Wnuk, prezydent miasta Zamościa. Dobry wieczór, panie prezydencie.
Pani Beata Ścibakówna i pan Jan Englert. Zaprezent- Zaprezentujemy Państwu w tym roku siedem spektakli teatrów zawodowych i dwa wydarzenia muzyczne. Wszystko w plenerze. Dodatkowo festiwalowi towarzyszy, towarzyszą dwa przedsięwzięcia, które już trwają. I myślę tutaj o pokonkursowej wystawie plakatu. Tą wystawę możecie Państwo oglądać tylko online na stronach Zamojskiego Domu Kultury i stronie Zamojskiego Lata Teatralnego. W tym roku zdecydowaliśmy się na chwilę przerwać naszą stałą współpracę z wybitnymi polskimi plakacistami i rozpisaliśmy konkurs na plakat czterdziestego piątego Zamojskiego Lata Teatralnego. Skierowaliśmy go do uczniów szkół plastycznych w całej Polsce, a jest ich ponad sto dwadzieścia. W wyniku tego mamy plakat, a zwycięzcą jest Maksymilian Stopa, uczeń Zamojskiego Liceum Plastycznego, który otrzymał nagrodę prezydenta, a plakat jest wydrukowany, możecie Państwo go e, oglądać. I proszę e, absolutnie nie podejrzewać nas o nepotyzm albo źle e, rozumiany lokalny patriotyzm, bo szefem komisji konkursowej był wybitny polski plakacista profesor Lech Majewski. Profesor Lech Majewski jest absolwentem naszego Zamojskiego Liceum Plastycznego. I, dru- I drugie wydarzenie to już wydarzenie rzeczywiste, to wystawa fotografii Zamość i teatr według Stanisława Orłowskiego. Wystawa ta była swoistym zaproszeniem na tą edycję Zamojskiego Lata Teatralnego. Była prezentowana do dziewiątego lipca w Galerii Fotografii Ratusz, a że cieszyła się olbrzymim powodzeniem, postanowiliśmy ją kontynuować i od dzisiaj zapraszamy na tą wystawę nadal, tym razem do klimatycznych pomieszczeń Arte Hotelu. Będzie z nami ta wystawa do końca trwania lata teatralnego, czyli do dwunastego września. Lato teatralne, szanowni Państwo, finansujemy głównie ze środków miasta Zamość. Jest też dofinansowane przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego i oczywiście przez naszych sponsorów, mimo pandemii niezawodnych sponsorów. To są trudne czasy, a zostali przy nas i są to P K O Bank Polski, Polska Grupa Energetyczna Dystrybucja S A i Veolia Wschód.
To chyba tyle z mojej strony i Zamojskiego Domu Kultury jako organizatora Zamojskiego Lata Teatralnego. Pozwolicie Państwo, że na tą partię szachów zaproszę teraz prezydenta miasta Zamościa, pana Andrzeja Wnuka. Panie prezydencie, po pana stronie teraz ruch i głos.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na najpiękniejszym rynku Europy w Zamościu. Witam na czterdziestej piątej edycji Zamojskiego Lata Teatralnego, chyba jednego z najstarszych, jeśli nie najstarszego tego typu festiwalu plenerowego w Europie. Szanowni Państwo, wszyscy wiemy, że czasy koronawirusa są czasem lockdownu, kiedy nie dzieją się tego typu imprezy. Mimo to Zamojski Dom Kultury zdecydował się zorganizować Zamojskie Lato Teatralne. Dzięki temu ta impreza, czterdziesta piąta edycja, może poszczycić się tym, że nigdy, ale to nigdy w historii nie była przerywana i co roku się odbywała. Bardzo serdecznie za to dziękuję, bo mało jest takich festiwali pewnie w Polsce i w Europie i na świecie plenerowych, gdzie nie przeszkadza ani pogoda, ani, ani wirus. Moi drodzy, przez to, że mamy czasy, jakie mamy, ten festiwal rzeczywiście, to Zamojskie Lato Teatralne potrwa trosze, troszeczkę dłużej, ale naprawdę warto. Na sam koniec bowiem będziemy mieli okazję obejrzeć adaptację świetnej, bardzo plastycznej, malowniczej powieści zamościanina Piotra Szewca pod tytułem Zagłada i warto, warto naprawdę obejrzeć tą, tą sztukę, żeby zobaczyć, jak wyglądał, jak, w jaki sposób zinterpretowano wygląd dawnego Zamościa. Dziś jesteśmy tutaj, dzisiaj partia szachów. Mam nadzieję, że będziecie się Państwo dobrze bawić w towarzystwie świetnych artystów, świetnego teatru. Życzę wszystkim oczywiście zdrowia w, zdrowia w tych trudnych czasach i obiecuję, że pomimo koronawirusa i pandemii będziemy starali się organizować życie kulturalne w mieście tak, jak to miało miejsce przez ostatnie lata, po to, żebyśmy mogli wspólnie czerpać z tej wielkiej skarbnicy naszej kulturowej tożsamości. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, panie dyrektorze. Zamojski Dom Kultury jest w takiej trudnej sytuacji, ponieważ jest domem bez domu. Trwa remont siedziby tegoż Domu Kultury.
Bardzo gruntowny remont, trudny remont, który od wielu, wielu lat był przekładany z różnych problemów, powodów, różne, różne problemy były z tym związane, ale udało się je przezwyciężyć dzięki między innymi determinacji obecnego tutaj pana dyrektora Janusza Nowosada. Mamy nadzieję, że już niebawem będziemy mogli zaprosić do odnowionych wnętrz Zamojskiego Domu Kultury, który będzie mógł przyjąć więcej gości, więcej widzów i dzięki temu będzie jeszcze lepiej mógł swoją misję kulturalną w naszym mieście pełnić. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, panie dyrektorze.
A zatem, drodzy Państwo, kontynuujemy szachy. Balet Cracovia Danza i szachy według Jana Kochanowskiego. Serdecznie Państwa zapraszam.
Wojnę powiedzieć myśli serce moje, do której miecza nie trzeba ni zbroje, ani pancerzów, ani arkebuzów. Ta walka czyście może być bez guzów, k temu wyjeżdżać nie potrzeba w pole. Wszystka się sprawa ogląda na stole. Jako dwa króle przeciw sobie siędą, a równym wojskiem potykać się będą. Jeden z nich w jasnej, drugi w czarnej zbroi. Ten wygra, przy kim dobry hetman stoi. Drewniane wojska przed tobą szykuje, a ty się nie wstydź. Masz li czas spokojny przesłuchać tej to krotochwilnej wojny? Bo i Apollo łuku bez przestania nie ciągnie, pilen czasem i śpiewania.
Tarses, król duński, miał dziewkę nadobną, we wszystkich sprawach swoich tak osobną, że jej na ten czas równia mieć nie chciano. Przeto z dalekich krain przyjeżdżano, by się przypatrzeć jej zbytniej gładkości, a udział mieć w takiej miłości. Pełen dwór zawżdy bywał cudzoziemców, Czechów, Polaków, Francuzów i Niemców. Dwa jednak przed wszystkimi byli, którzy czas długi na dworze służyli, Fiedor a Bożuj. Wielkich domów oba, co sama mogła pokazać osoba. Ci dwaj przed sobą często się skradali, a o królewnę króla namawiali.